Witam wszystkich bardzo serdecznie w dniu dzisiejszym. Dzisiaj zajmiemy się kolejną ewolucją, mianowicie jest to ewolucja umiejętności snajperskie. Także bez zbędnego lecimy z materiałem, pozdro. Także mamy tutaj ewolucję umiejętności snajperskie. Generalnie tutaj max osiemdziesiąt siedem jest ocena ogólna, max dziesięć stylów gry i jeden na plusie. Dostajemy tutaj boost do strzałów, boost do fizyczności, a także trivelę podstawową, jeżeli chodzi o pierwszy etap. Jeżeli chodzi o drugi etap, kolejne dziesięć strzelania, czyli łącznie piętnaście. Tutaj mamy maksymalnie osiemdziesiąt osiem, a także kolejne pięć fizyczności, czyli maksymalnie dziesięć, plus jeden do sztuczek, gdzie maksymalnie może być cztery sztuczek, a także finezję na plusie, tak? Także tak wygląda kwestia tej ewolucji. No i zobaczmy sobie, rozejrzmy się w klubie, co tam generalnie u mnie można zrobić. No na przykład mogę sobie y, Sona tutaj podbić, aczkolwiek podbijanie Sona nie ma absolutnie sensu. Tutaj na przykład Dawid Neres się mi łapie w tej wersji y, właśnie, którą ewoluowałem wcześniej. No i tutaj mamy boost do tego strzelania, no plus dwa strzelania, plus fiz- y, dwa fizyczności. Tak widziałem, że też się łapie ten Neres zimowy, tak? Także no tutaj jedna z ciekawszych opcji, aczkolwiek nie dostajemy tej finezji, co jednak e, sprawia, że nie jest to może najbardziej optymalna opcja, tak? Tak samo ten Rafinha z S B C też się łapie, ale z Rafinią też e, jest lepszy motyw, gdzie można mu dać właśnie tą finezję, czy to właśnie z Informa, czy nawet ze zwykłej karty, tak? No ale tego z S B C też można wrzucić i on rzeczywiście dostaje mocny boost do strzałów, jak potrzebuje, no i fizyczności, tak? Także jak potrzebujemy właśnie Rafinię i chcemy y, tą wersję z tiki-taką, no to w zasadzie to jest opcja lepsza, ale z tego, co gdzieś tam słyszałem, albo wydaje mi się, to można zrobić Rafinię ze złotego do tej ewolucji, gdzie się dostaje tiki-takę i górną piłkę, a później jeszcze wrzucić do tej i mamy finezję na plusie. Wygląda to ciekawie, tak? Yy, poza tym, no wiadomo, mamy też El Shara chociażby, aczkolwiek wiadomo, no to głównie przy tych kartach mamy boost strzałów, tak? Także tak to wygląda. O, jakbym chciał, to mógłbym sobie Davisa na osiemdziesiąt osiem strzelania zrobić, jeszcze boost do fizyczności, tak? On w sumie może grać na lewej stronie, co prawda tam nie będzie miał jakiejś roli pod to. Na L P chyba nie mam żadnej, mam skrzydłowy plus to najwyżej, ale jakbym chciał podbić sobie Davisa do osiemdziesięciu ośmiu strzelania, to daje mi osiemdziesiąt sześć wykończenia, dziewięćdziesiąt dziewięć siły strzału, no i on jest gigantycznie szybki, to w sumie mógłbym tak zrobić, tak? Mógłbym tak zrobić, tak? Aczkolwiek chyba wolałbym do jakiejś defensywnej go dać osobiście, ale jest to możliwe, tak? Natomiast tu jest ciekawie, tak? Mo-, możemy sobie zrobić Marchisio z finezją, tak? Jeżeli... Mi się właśnie wydaje, że do pomocników jest to ciekawa opcja, bo możemy sobie zrobić pomocnika z finezją na plusie, taki budżetowy Toure w wersji Prime, wiadomo, taki Marchisio nie ma takiej fizyczności, tak? Ale można by rzec, że mamy właśnie takiego box to boxa z finezją, także jeżeli ktoś szuka takiego rozwiązania, no to ci środkowi pomocnicy też do, do tego źle nie wyglądają, tak? Także takiego Marchisio z finezyjką jak najbardziej można sobie zrobić. Natomiast no tutaj mam, wiem, że mam tego Rafinha. O, ten Rafinha, jedną z lepszych opcji jest tak naprawdę, bo mamy w zasadzie bardzo duży boost do fizyczności, a także właśnie do wykończenia, tak? Także tej fizyczności dostajemy dziesięć, strzelania sześć i dostajemy właśnie tą finezję na plusie, tak? Także Jeżeli ktoś ma tego Rafinie właśnie w tej opcji z informem, no to to jest jedno z ciekawszych rozwiązań. No nie mamy co prawda ról na plusie, no ale mamy na plus plusie, ale mamy na plusie zawsze tego schodzącego napastnika, także zawsze coś. No i mamy właśnie Rafinie z cechami pod tempo, mamy właśnie artystę sztuczek, power shota i finezję na plusie, tak? Także jeżeli chodzi o tego Rafinie, no to rzeczywiście jest jedna z ciekawszych opcji pod tą ewolucję, bo właśnie dostajemy tą finezję, mocny boost do strzału, fizyczności i właśnie mamy te opcje związane z tempem i tak dalej. Także tak to wygląda, jeżeli chodzi o mój klub. Natomiast rozejrzymy się na jakieś trendujące opcje na foot kropka G G. No tutaj na przykład jest jakiś Dawitaszwili. Dawitaszwili, tak? No pod Kwaradonę sobie mogę zrobić, kurde, z Gruzji jakiegoś ziuta, co ma osiemdziesiąt osiem strzelania na L B. Także tak, no Leao na przykład się łapie. Złoty Leao i to jest bardzo dobra opcja, bo mamy osiemdziesiąt osiem strzelania na Leao. Co prawda tej finezji nie dostajemy, ale sam boost do shootingu w przypadku takiej karty jest naprawdę duża rzecz, tak? Mamy w zasadzie tego wykończenia dziewięćdziesiąt dwa. Wiadomo, ten dribbling może w dalszym ciągu nie jest jakiś wybitny, no ale jak ktoś umie zrobić z tego użytek, taki Leao też jest bardzo mocną opcją. Tym bardziej, że właśnie jemu brakuje tego strzelania, a on tu te strzelanie dostaje, także jak najbardziej. Rodrigo też się łapie w jakiejś wersji Inform, tutaj możemy go wrzucić, wtedy mamy Rodrigo cztery na cztery z finezją. On co prawda nie ma jakichś cech pod tempo, no ale ma jakieś techniczne cechy, czy na przykład deadballa, tak, także w dalszym ciągu, no tutaj grywalna opcja na jakiś na, na napastniku jak najbardziej. Diaz też się łapie. Diaz też jest ciekawą opcją, bo on ma quick stepa, tak, także to tempo już będzie ciekawsze. Mamy właśnie ten boost do strzelania, do fizyczności. No i Diaz, pamiętam, że Diaz zawsze miał bardzo dobrą animację, jeżeli chodzi właśnie o strzały finezyjne, także patrząc na to, że on właśnie dostanie tą cechę na plusie i ma unikalny właśnie typ budowy ciała, może sprawić, że naprawdę te finezje będą nim wchodzić bardzo dobrze, tak, także to też z pewnością jest e, opcja warta rozważenia, szczególnie dla fanów Liverpoolu. Poza tym e, Dembele, o, Dembele też jest ciekawy, tak, no tutaj jest informa, aczkolwiek ze złotego pewnie też można zrobić. Jeżeli chcemy Dembele ze strzałami, a akurat nie robiliśmy jakiejś opcji wcześniej z e, tą ewolucją Toty czy coś takiego, no to tutaj ten Dembele jak najbardziej wygląda spoko, tak, no tutaj właśnie głównym problemem Dembele jest to, że on nie miał shootingu, tak, natomiast jak my już podbijemy to strzelanie w ogóle na osiemdziesiąt dziewięć, nie wiem czemu tu na osiemdziesiąt dziewięć to wskakuje, jak jest cap do osiemdziesięciu ośmiu, ale whatever. Ale tak czy siak, no tutaj osiemdziesiąt pięć wykończenia, no mamy bardzo dobre staty, jeżeli chodzi o jakąś siłę strzału i tak dalej, także jako taki szybki skrzydłowy z pięć na pięć, który nagle jest w stanie strzelić, Dembele jest jedną z ciekawszych opcji, tak, to bez wątpienia. Mamy na przykład Rodman, to chyba też, a, Inform, ok, i ona też ma właśnie cechy typu właśnie Quick Step Rapid, także ona będzie szybciutka, a też dostajemy właśnie ten boost do strzelania plus finezji, no tam kurde fizyczność to ona nawet ma, no ale sam fakt, że dostaje finezję i strzelanie, no jakoś kurde ta Rodman, jeżeli chodzi o jakieś takie opcje ewolucyjne, no to jest lubiana, tak, także ta Rodman też z pewnością będzie grywalna, szczególnie jak mamy jakąś Smith w składzie, bo tam się udało trafić jakiegoś Totsa czy coś, to wygląda bardzo dobrze ta Rodman, jak najbardziej. Zatem mamy Doku, tak, Doku co prawda nie dostanie tej finezji, daje ma cztery na trzy, ale jeżeli chcemy wersję Doku, która ma strzelanie, bo Doku zazwyczaj strzelania nie ma, No to będzie mega szybki. Ma nawet trickstera, tak, także fake shoty też będą fajnie wchodzić. Mamy też ten boost do fizyczności, którego też troszeczkę brakowało, także dziewięćdziesiąt siły w ogóle, tak, także pewno to będzie grywalna karta, aczkolwiek też się słabszej, no wolałbym chyba czekać na coś, co jednak podbije chociażby słabszą nogę, tak. Grywalna opcja z pewnością. Kvaratskhelia też można w ogóle na C A M-ie? A, bo Informa C M A, w ogóle nawet nie wiedziałem, że Informa C A M A. Ty! No to tak nieironicznie powiedziałbym, że ten Kvaratskhelia na C A M bardzo fajna opcja, tak? Na skrzydle w sumie też, tak? Aczkolwiek no ma trochę małe te tempo, ale tak na C A M w sumie nie głupie, tak? No on, on naprawdę, on naprawdę fajnie się porusza w tej grze, aczkolwiek no ja mam tą wersję Toty, tak? No to on ma podbity dribbling niesamowicie, tak? No ten tak dobrze się poruszał nie będzie, ale no jednak Kvaratskhelia z finezją pięć na pięć, jeszcze mamy cechy typu właśnie incisive pass, czyli jakieś prostopadłe podania, jakiś właśnie trickster, także te fake shoty też fajnie wchodzą. Trivela, właśnie Trivela Kvaratskhelia też zajebiście wchodzą, co właśnie patrząc na to, że mamy do, dobry boost do strzałów, no to mamy kurde bestię do Triveli zarówno jak i do finezji, bo mamy pięć na pięć, mamy Trivelę, mamy finezję na plusie, także jak będziecie to grinować, to wam będzie po prostu to wpadać, także nieironicznie powiedziałbym, że ten Kvaratskhelia jest jedną z ciekawych opcji na C M, ale nawet nie wiedziałem, że Informa C M ma w ogóle. Zajebista sprawa, tak? Na skrzydle w sumie też, tak? No, na skrzydle będzie wolny, no ale kurde, na C M powiedziałbym, że ma to więcej sensu, tylko on też nie ma roli na C M niestety. No ale jak ktoś właśnie abusuje, czy to te finezy, czy trivele, to nim będzie dobrze to wchodzić. To mogę wam już to powiedzieć jak najbardziej. Tu jest jakaś kolejna wersja Diaza, a to też jest jakiegoś informa, też jest spoko. Chiesa, o, Chiesę też można sobie zrobić do tego na osiem siódem i mamy właśnie także pace'a i shooting. I co najważniejsze, Chiesa ma dalej osiemdziesiąt siedem overalla. Na ten, na ten overall zawsze warto zwrócić uwagę, ponieważ oznacza to, że on się łapie do kolejnych ewolucji. Jak wcześniej mieliśmy tego Chiesę z tiki-taką, no to teraz sobie możemy właśnie y, zrobić Chiesę z finezją i dać mu jeszcze Stardion Engine'a, który właśnie podbija mu podania i dribbling i on po, dostanie także podstawową tiki-takę, co jest najważniejsze, no i właśnie tego longballa. Także ta opcja z tiki-taką była całkiem ciekawa w mojej opinii, ale to jest w sumie jeszcze lepsza, bo tutaj jeszcze mamy trivelę, tak? Aczkolwiek problem jest taki, że on nie dostaje w ramach tej wariacji playstyla na plus plusie, jeżeli chodzi o napad, tak? Możemy też rozważyć właśnie tą opcję z profil scorera, która co prawda nie podbija mu dużo statystyk, ale zawsze mamy tą rolę na plus plusie, jeżeli chodzi o napad, tak? Także to też jest jak najbardziej opcja do rozważenia. Jedna, druga jest, jedna i druga jest jak najbardziej dobra, tak? I tu jest co najważniejsze, no mamy dalej te pięć sztuczek, tak? Także ten profil scorer chyba więcej ma sensu mimo wszystko. Poza tym Freda też sobie można zrobić, tak? Jakiegoś zimowego, osiemdziesiąt osiem shootingu, także dla fanatyków talentu Freda jak najbardziej spoko. Ma Trivelę, także nawet jako jakaś taka opcja do zaskoczenia z Triveli na C D M-ie, taki mały, zwinny ziut, jeszcze on ma dziewięćdziesiąt dziewięć podań, tak? Także wiadomo, to są bazowe podania bez playstyli, ale Jak się ma dziewięćdziesiąt dziewięć podań, to i tak te podania nie, nie wychodzą źle. Marcos Llorente, jak ktoś chce jakiegoś Llorente, który ma mieć y, finezję, to w sumie spoko, bo ma i finezję, i trivele, tak? Także też można jakoś tak zaskoczyć z dystansu, jeżeli chodzi o wykończenie. Mamy też power shota, tak? Także tego podstawowego. Także w sumie też nie wygląda to na głupią opcję, szczególnie na jakieś wahadło czy coś takiego. Adeyemi też, on zazwyczaj też nie ma tego shootingu dobrego, a tutaj jednak mamy podbite strzelanie. No i mamy quick stepa i rapida, także jak ktoś jakiegoś szybkiego ziuta szuka, to spoko, aczkolwiek jeszcze jest z tego, co się orientuję, to Maleno też można tu zrobić. Leno, Maleno, let's go. I wtedy właśnie mamy tego sharpshootera i mamy właśnie fi- Malena z finezją. Jeszcze można go dać na przykład do Profil Scorera, no podobny case co do Chiesy, tak, można by rzec, tak. I wtedy właśnie mamy na napadzie tego e, Advanced Forwarda, na lewym i prawym pomocniku mamy Inside Forwarda na plusie, także to też można wykorzystać. I mamy właśnie Malena, który ma finezję i pięć sztuczek, plus e, Trivela też się tu znajduje, także jak ktoś jest fanatykiem Triveli, to też generalnie spoko. Kluivert też jest jakiś, to jest ta wersja I F A z Power Shotem, nie mamy dużych boostów, ale zawsze jakaś ta fizyczność będzie troszeczkę lepsza i tutaj mamy kartę z Power Shotem na C M, także jeżeli ktoś szuka takie, takiego rozwiązania, to też jest to jakieś rozwiązanie, jak najbardziej. Poza tym Maeda w ogóle jest jakiś zimowy, no tu też jakiś boost do strzelania, a to w ogóle kurde powiedziałbym, że z tego Celticu to niektóre karty są całkiem ciekawe, tak, to był też jakiś Furuhashi chyba, co miał jakiegoś quickstepa, też jakieś popierdzielone tempo, tak, także jak mamy to jak pozgrywać sobie, ma to, ma on jakieś strzelanie, ma quickstepa, rapida, taki zwinny powinien być, chociaż osiemdziesiąt kontroli piłki, no to może bez przesady, ale jednak coś tam można zrobić. Zaire Emery też wygląda bardzo dobrze. Tutaj właśnie mamy taki case, że podbijamy mu strzelanie, fizyczność w zasadzie już ma, ale no tutaj boost do shootingu jest ogromny i właśnie tu podobny case, jeżeli chcemy mieć takiego pomocnika, który jest w stanie zaskoczyć jakąś finezją z dystansu, no ewentualnie trivelą, no to tutaj mamy jeszcze tiki-taka intercepta, także podstawowe pojęcie zarówno o strzałach, jak i o bronieniu, tak? Także taki Zaire Emery też wygląda na ciekawą opcję, jeżeli właśnie potrzebujemy takiego pomocnika, nawet chyba najciekawszą, tak? No bo chociaż ten Marchisio też jest, tak? No ale on chyba taki troszeczkę zwinniejszy mimo wszystko będzie. Yamal też się łapie, tak? No jeżeli chcemy mieć Yamala właśnie z jakąś finezją, to też można, aczkolwiek w dalszym ciągu, mimo tego, że dostajemy plus dziesięć fizyczności, to i tak ta siła jest na sześćdziesiąt jeden, tak? Ale no jeżeli chcemy jakiegoś Yamala z finezją, akurat mamy tego Potma, no to spoko, aczkolwiek no dalej też ma trzy na cztery chociaż. Nie jest łatwo. Matuidi w ogóle też się łapie. Nie powiedziałbym, że to jest jakaś wybitna opcja, ale jeżeli chcemy z jakiegoś powodu podbić Matu, Matuidiemu strzelanie, to bardziej, że on ma trivele, no to może nie wiem, triveli chcecie na, napieprzać, nie? Takim Matuidi, no to Można to zrobić, można jak najbardziej to zrobić. Tak samo Diaby, tak, jeżeli chcemy mieć, ja chyba tego Diabiego nawet mam. Jeżeli chcemy mieć Diabiego z shootingiem, no to on ma dziewięćdziesiąt cztery wykończenia, też ma fajne zwinności i tak dalej, no i jest mega szybki jak to Diaby, tak, także też nie jest to głupia opcja, tak. Cristiano Ronaldo też można zrobić, aczkolwiek no trochę fizyczności dostaje, tempa raczej nie. Openda, o, Openda jest tam generalnie lubianą kartą ze względu właśnie na cechy pod tempo, tym bardziej, że dostaje boost na cztery na cztery, boost do shootingu, tak, także no i finezję, tak. Na napadzie też można coś tam z nim tutaj zwojować jak najbardziej. Isaka też możemy sobie zrobić budżetowego Isaka w wersji Thunderstruck z finezją, tak. Także nadal nie mamy tutaj jakiejś mega zwinności, tak, ale chociaż chyba jakiś lengthy on będzie miał, control lengthy plus jakaś tam rapid, także jeżeli szukamy takiej fizyczniejszej opcji z Premier League, która ma pięć słabszej, też nie wygląda głupio, aczkolwiek no te podania <laughs> też takie nie są zbyt wybitne. Sane też możemy zrobić, jeżeli ktoś nie zrobił tej wersji specjalnej, aczkolwiek mam, dalej mamy dwie słabszej nogi, aczkolwiek no on ma da, dobrą tą animację pod finezję, tak, także też można to jak najbardziej wykorzystać, tak. O, Garnacho jakiś, o, to jest w ogóle jeszcze ze złotego, tak, że on już na tym etapie ma osiemdziesiąt osiem shootingu, osiemdziesiąt sześć pace'a, dalej tego pace'a nie ma jakoś dużo, tak, ale dla fanów United też jak najbardziej to wygląda. Z takich ciekawszych opcji jeszcze Werner jest na przykład, tak, no jeżeli chcemy mieć Timo Wernera, tutaj jesteśmy fanami, nie wiem, Tottenhamu na przykład, to można, no Werner generalnie jest szybki, tutaj mamy boost do shootingu, właśnie mamy tą finezję, no ta zwinność jest taka kurde lipna trochę, ale można też to zrobić, tym bardziej, że później chyba można dać mu też tą ewolucję, która podbija mu właśnie dribbling, także z Wernerem też można tutaj jak najbardziej pokombinować, dajemy mu sharpshootera, możemy nawet mu dać trzy ewolucje z tego co widzę. Później Stadion Engine, a później jeszcze można mu dać profil scorera, także jeżeli ktoś jest jakimś fanem talentu Wernera, no to w sumie mamy Wernera, który ma zdecydowanie podbity dribbling pięć na cztery, rapid quickstep, jakąś tiki-takę, finezję, dziewięćdziesiąt strzałów i fizyczność też całkiem niezłą, tak, szczególnie jeżeli chodzi o jakieś skoki, także no z Wernerem można to dużo kombinować, wiadomo, trzeba mu walnąć trzy ewolucje, żeby był w tej kurde dyspozycji największej, ale można to zrobić jak najbardziej i on wtedy wygląda nieironicznie bardzo mocno, tak, także Werner też jest fajny. Iñaki Williams, tak, no on dalej ma trzy słabsze niestety, no ale jeżeli jesteśmy fanami jego talentu, no on jest mega szybki, ma jakąś trivelę, także też można to wykorzystać. Inside Forward plus plus, to też jak najbardziej jest to ciekawa opcja, aczkolwiek wiadomo, no trzy słabsze. Darwin Núñez to jest chyba ten specjalny, no on za dużo tu nie dostaje, ale on ma trivelę, normalnie nie ma, no to jak ktoś chce, nie wiem, Nuneza z trivelą, to spoko. O, Theo Hernandez też jest dobry do tego, znaczy dobry, no też można, jak ktoś z jakiegoś powodu chce zrobić Theo Hernandeza z trivelą i osiemdziesiąt osiem strzelania, to w sumie można, tak? Na tym falsebacku można na przykład nim grać i walić nim jakieś trivele, nie?
Jest to możliwe, tak? Oczywiście raczej bym rzucił go do tej defensywnej, ale to też jest jakieś rozwiązanie, tak? No nie oszukujmy się, że można to zrobić. Także no generalnie, no jeżeli chodzi o przegląd tych opcji, no tych opcji jest całkiem sporo. Ten Delap też, nie wiem, ci ludzie jakoś lubią tym Delapem grać, pewnie ze względu na to tempo, ma dziewięćdziesiąt dziewięć tempa, on co prawda nie ma jakiegoś quick stepa czy rapida, tak? No ale ma dziewięćdziesiąt dziewięć tempa jednak, no i trivele na plusie, to chyba też o to chodzi. On jest nawet taki całkiem fizyczny, tak? Także no tutaj można podbić ten shooting i też można te trivele walić, tak? No też jak najbardziej to się nadaje. Kundananji w ogóle jest. O, i Thuram. No oczywiście Thuram, bóg ewolucji ostatnio. Możemy zrobić sobie Thurama fizycznego z fi yy, finezją, także mamy też takiego budżetowego Yaya Touré w zasadzie, tak? Który ma box to box, w sensie tego Prima. Ma box to boxa na plusie. Ma właśnie jakiś intercept czy bruiser. Jeżeli chce takiego ofensywniejszego właśnie C D M-a, czy tam C M-a z jakąś opcją fine zaskoczenia finezją, to Thuram Kozak. Kundananji też się łapie. No ona ma cztery na pięć, ona co nie, ona tutaj w tej wersji też ma tę zwinność całkiem niezłą. Ona zawsze miała z osiemdziesiąt zwinności, pamiętam. No i tutaj właśnie jest quick step, mamy Aeriala, dziewięćdziesiąt trzy tempa, finezja. Ona jest teraz w ogóle w lidze tej kobiecej, ale amerykańskiej, tak? Także no ona, pamiętam, w tamtej Fifie to robiła robotę, tak? Także tutaj też jak najbardziej można ją wbić. João Pedro, o to jest ciekawe, bo tutaj, no João Pedro, pamiętam, w tamtej Fifie to był mega popularny karton, tak? Także no tutaj też można sobie zrobić João Pedro właśnie, który ma jakąś finezję. Właśnie on ma taką sylwetkę lean medium, czyli takie dość chudą, sto osiemdziesiąt tam centymetrów bodajże. I właśnie był do strzelania. Jak ktoś tam grał wcześniej sobie tym João Pedro, no to ten João Pedro też tam generalnie git jest. Pulisic też się łapie, on właśnie ma pięć słabszej. Dostaje boost do shootingu, ma ale też jakiegoś rapida, także będzie też taki troszeczkę szybszy, bez wątpienia. Saint Maximin zrobić na opcję z shootingiem to też można, ma inside forwarda na plus plusie. Wiadomo, trochę ciężej zgrać, ale z drugiej strony to jest Francja, tak? Także jest to w dalszym ciągu możliwe. Także jak ktoś sobie grał, opykał tym Saint Maximinem, to też można go zrobić i wtedy będzie mógł strzelać jak najbardziej. Także no jak widzicie, no tych opcji w zasadzie tutaj jest sporo. Taką jedną opcję jeszcze gdzieś widziałem, także chciałbym wam to pokazać, tylko też nie jest, nie wiem, czy to znajdę. O, ten Kone jest ciekawy, on też ma dużo opcji jakichś do ewolucji i w zasadzie możemy zrobić typa, który ma jockey movement. On tam miał chyba w jakiejś FIFA dwadzieścia cztery na początku jakąś kartę. No i mamy no tutaj gang osiemdziesiąt siedem plus, tak? I mamy masę playstyle jakieś, jeżeli chodzi o jakieś podania. Intercept też jest, tiki-taka, jockey movement na plusie, także też jako taki C D M, czy tam C M, w zasadzie w każdym aspekcie jest w stanie coś tutaj zrobić. To jak najbardziej spoko, ale w zasadzie chciałbym jeszcze jedną opcję pokazać, tak? Właśnie jeżeli chodzi o tych pomocników, no to tutaj e, widziałem jakąś opcję Arturo Vidala w ogóle, nie? Ma co prawda pięćdziesiąt pięć pace'a i możemy sobie zrobić Vidala, któremu dajemy większość tych ewolucji wszystkich i chyba jeszcze to, nie? Coś takiego. Aj, nie, nie, nie. Była jeszcze jakaś inna, co mu jakieś tempo podbija, nie? Tylko to w zasadzie, nie wiem, była jakaś, wiem, że jakaś tempo. A, Creative Catalyst, to jest to, dobra. To tak, no damy mu finezję, bo chcemy mieć finezję. I gdzie jest Creative Catalyst? A to nie da się chyba, to Aha, bo to jest ta, ona jest chyba tylko do srebrnego. No także on będzie miał podania prostopadłe, tak? No, no w dalszym ciągu można mu dać resztę tych cech, tak? I tutaj możemy zrobić sobie Vidala, który ma właśnie też jakieś mega podbite statystyki. Nie wiem, czy to jest najlepsza opcja, tak? Ale no to jest jedna z dostępnych i możemy sobie zrobić Vidala, który ma staty właśnie osiemdziesiąt siedem w górę. Wiadomo, nie będzie łatwo to zgrać, bo jednak Chile plus właśnie Libertadores, no to nie jest łatwa sprawa, tak? Mamy właśnie jakieś podania, intercept, trivele, na C M w ogóle też mamy jakieś role na plus plusie, także na Shadow Strikerze też to może jak najbardziej działać. Także no tutaj jeżeli chodzi o opcje do Vidala, to tutaj jak najbardziej są ciekawe. No problem jest generalnie taki, że ciężko, no nie da się za bardzo go zrobić z tą finezją, tak? Jakby jeszcze się dało zrobić z tą finezją, to spoko. Znaczy można, ale wtedy właśnie ta ewolucja, która podbija nam tempo, to nam chyba znika, nie? Ale prostopadłe podania na C M czy C A M to mogą być nawet lepsze i bardziej przydatne z drugiej strony, tak? Nie wiem, no Start Your Engine można mu dać pod tiki-takę, możemy mu dać backbone'a, jeszcze sharpshooter, sharpshooter się łapie do tego, czekaj, sharp... Aha, bo to jest ta nowa właśnie, tak? Także chyba to by było najlepsze w zasadzie, tak? I mamy tych playstyle więcej, mamy Trivela, Intercepta, tiki-takę, jakiegoś longballa cztery na cztery. No i ogólnie taki Vidal, który wygląda całkiem ciekawie, tak? Ma dużo defensywy, także można też go na jakieś pomocy ustawić. No taki Vidal wygląda ciekawie, jak najbardziej. Także to był przegląd opcji do ewolucji umiejętności snajperskie. Ja wam bardzo dziękuję za dzisiaj. Zostawcie łapkę w górę, subika, followka. Na Twitchu też możecie zostawić, czy wbić na Discorda, linki są w opisie. I zapraszam również do sprawdzenia mojego ostatniego filmu na temat ewolucji ikony. Ja wam bardzo dziękuję za dzisiaj. Siemanko, pozdro, do następnego. Na razie.